Faktem jest, że te spoty, które dzisiaj funkcjonują w mediach, mają taki charakter dosyć odpychający. Można odnieść wrażenie, że polska polityka to brud i afery, a przecież spoty mogą być godne, godne naprawdę prawdziwego Polaka.
Każdemu człowiekowi należy się pomoc prawna, gdy takowej potrzebuje. Każdemu człowiekowi należy się dach nad głową, praca, mieszkanie, samochód i regularne, syte posiłki.
Państwo jest gwarantem ochrony praw i wolności obywatelskich.
Zapewni wam to Ryszard Kalisz.
Tylko i aż.
Jeśli uważasz, że dostajesz od państwa mniej niż ci się należy, głosuj w wyborach do Parlamentu Europejskiego na Ryszarda Kalisza.
Kto tu rządzi na obszarze Rzeczypospolitej Polskiej?
Ryszard zbuduje ci dom.
Jak nazywa się organ władzy wykonawczej?
Zawiezie twoje dzieci do przedszkola.
Będę krzyczał.
Zaprosi cię na obiad.
Ja krzyczę w imieniu obywateli.
Zrobi pranie, opowie zabawną anegdotę i wypije z tobą brudzia.
Państwo ma nie robić niczego więcej.
Ryszard Kalisz.
Ich interesy.
Polityk, który się tobą zaopiekuje. Zagłosuj, proszę.